Witajcie moi fani. Dzisiaj kosimy drugi dzień. Trochę wczoraj dopadało, myślałem, że nie będzie dzisiaj koszenia, ale chmurki są, ale takie niegroźne. I tak, tu muszę to wszystko wyczyścić. Ach, zawalone to rumian. Dużo tego rumianu. Strasznie dużo. I namokło to wszystko, będzie trzeba to sprężareczką wydmuchać co się da, a co się nie da, to trudno. Może przejdzie jakoś. Tam widzę kałuża w, w hederze. Tu powinno być z boku ślimaka taka dziura. Jest, ale jest ona zamulona, żeby woda wyleciała. No. Dobra. Palimy maszynę i wyczyścimy go trochę i jazda. Dobra, heder już wyczyściłem, także fest. Tutaj była kałuża pod ślimakiem. Chyba normalne, jak deszcz padał. A jak widać, nie gaś, nie gaś. Nie, będę jeszcze tutaj czyścił. Jeszcze podsiewacz trzeba... A dlaczego mi to robisz? Nie ty, Forszmit. Fortschritt, ja. O. O, jeszcze klawisz tak stoi. Ale podsiewacz chyba nie jest za brudny. Dobra. O dziwo nie jest mokro. To tylko sito. Sito pierdyknę powietrzem. Możesz kawałek do tyłu? Tak. Dobra, zaczynamy kosić. Zrobimy tak. Yy, dokoszę tamten kawałek, co nie dokosiłem wczoraj, ten pasek. I się zawrócę po prostu. Będę już później w koło jeździł normalnie.
Skąd Czego będziesz miał?
Na razie na jedną kosimy.
Co i dzisiaj do Kalinki mówisz?
Nie.
Przydałoby się wynieść no.
Nie, bo zanim ja nakoszę, może jutro do Kalinki zadrepczę.
Tak? Z rana pojechać i kosić dalej. Wiesz, że pogoda teraz coraz gorsza będzie.
No.
Bardziej nieprzewidywalna. O, ale lusterko czyste.
No i powiem wam tak. Nie jest takie straszne koszenie. Wczorajszy dzień był taki na przyuczenie, a dzisiaj o, już lecimy i młócimy.
I co jest?
No, chcę sprawdzić jak tam, jak tam w zbiorniku, jak tam z tyłu. Czy może być? Szkoda, że wilgotnościomierza nie mamy. Uważaj.
A to jest co to?
Wysyp. Dobra, wiatru dałem więcej. Zobaczymy jak teraz. Wiatru dałem więcej i widzimy, już rzepak zaczyna wyganiać. Więcej rzepaku jest. No. Ale i rumianu jest więcej. Dużo tego rzepaku wylatuje? Niedużo. Jakbyśmy tak delikatnie jeszcze wiaterek zmniejszyli, to myślę, że może być dobrze. No i dobra, tutaj sobie polecimy teraz, tak jak, tak jak wcześniej chciałem.
Ale to co, dużo tak?
Nie wiem, czy to dużo, czy mało, ale trochę gubi. Trochę więcej niż wczoraj. Ale czystszy leci. Czystszy leci. Może przy... przymknę trochę jeszcze wiatr.
No.
Delikatnie. I zobaczymy. Dobra, tak dam wiatr. Albo, no, o tak. No i dobra, jedziemy już tak. Dobrze mi się dzisiaj kosi, naprawdę fajnie. No. Dużo lepiej.
No tobie się to podoba i lubisz to robić, to najważniejsze.
No.
Ja tu zasnęłam. Ciepło, ruszaj się jak dziecko.
<laughs>
No.
Ale już chciałem dać ci się przejechać, chcesz?
Nie, nie.
Nie chcesz pokierować, a na kolanach? Nawet na kolanach nie chcesz, ty!
Ja cię nie słyszę!
Tak, tak, a chcesz stówę?
Co?
Nic. Jednak nie słyszysz.
Stefan, jak chcesz coś mi powiedzieć, to się zbliż trochę. Albo schyl.
Nawet na kolanach nie chcesz pojechać?
Hej kochana, siadaj na kolana. Hej kochana, całuj usta me do rana.
No mogę pojechać, mówię.
To siadaj. <laughs> No tutaj trochę tak jakby położony. Nisko go muszę brać. Ale to tutaj tylko kawałek taki. No już zbiornik prawie pełny.
Tutaj ładniejszy rzepak jak tam. No i dużo ładniejszy. A już zbiornik. Może dojdę do końca. Dobra, mamy pełny zbiornik. I to tak pełny, że pełny. Fest pełny. Zobaczymy, jaka wilgotność. Dominika zaraz podjedzie. Tak za sieczkarnią stać to trochę nie bardzo, panie. A jak nóż się urwie? A jak nóż się urwie?
Słuchaj, nie wierzysz w swoje przygotowanie sprzętu?
Wierzę. Ale wierzę też w nieszczęście. No i dobra. O, tam podjadę. Zobacz, czy on nie za dużo gubi?
Już tu nic nie ma.
No to...
Jest jakieś pojedyncze ziarenko, ale to nawet nie ma na co patrzeć.
To ładnie kosi.
Weź!
Ale tu nie ma.
A no.
A co nie ma?
Wejdź, to się przekonasz.
No nie ma.
Zawsze jest.
Nie ma. Nie ma przytuli.
Zawsze jest. Udowodnię ci.
No i zwijaj jak możesz. Dasz radę?
No nie,
Ja ci to prostuję, żeby to się zwijało. Uważaj na drut. No. Dobra.
Jeszcze?
Nie, nie, dobrze jest. dziewięć jeden?
No.
Może być. dziewięć jeden, zakłady robimy. dziewięć jeden?
No też, nie no, to chłopak mniej więcej tak.
A no ale konkretnie.
Dziewięć, dobra.
dziewięć. No to ja dziewięć i trzy.
Nie, ja myślę, że wyschło trochę, spadło.
Kto najbliżej?
O siódemkę bociana?
A kiedy wypijemy?
Raczej wygrany wypije.
osiem i dziewięć, a miałem mówić osiem dziewięć, ale my...
osiem dziewięć?
No.
Ja byłam najbliżej.
To liczba najbliżej.
No.
Nie piję alkoholu, ale sok mogę. A właśnie, Rafał.
Miałem mówić, ale nie, dziewięć było ponad.
Ludzie!
Dobra, jadymy. Jak, jak oceniasz y, ucznia dru drugi dzień koszenia, kurwa, w życiu?
Jest okej.
Jest okej. Po prostu do przodu jedzie, nie wiem, co to za filozofia. Tylko na początku, wiesz, się człowiek pogubił. Tu ci idzie, tu to, a... Ale wiesz.
Za dużo wajch, za mało czasu na reakcję.
Tak, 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 nie wiesz, co kurwa robisz. Nie, gdybym motowidłę miał dobrze ustawioną wcześniej, to by całkiem inaczej było. A on mi na stole nakosiłem, kurde, przyjechałem, wszystko na stole miałem. Jak on to łyknął, to się tak zapchał. No i już.
Każdy się tak zapcha. Ten pasek żyta to na łączeniu opryskiwaczy? Chyba tak, co?
Tak, tak.
No, mówiłeś wcześniej, że będziesz, że możesz hektar nawet cztery godziny kosić, ale widzę, że to chyba szybciej ci idzie.
No i tak sobie powiedziałem, w sensie, że nie obchodzi mnie to ile, bo jest godziny, nie tego.
Wiem.
Jak będzie trzeba wolniej kosić, to, to będę wolniej kosić. Ale tu nie ma takiej potrzeby. Szczególnie teraz na pół idę, no to wiesz.
Na urlop poszedłem, rzepakiem się zająłem.
Tak, rzepakiem się zająłem i dobrze zrobiłem. Tylko że bambra do koszenia nie chciałem wziąć. No pamiętam sobie, zobaczysz. <laughs>
Ty, jak ja wykosiłem dwadzieścia dwa hektary, to to, to ty dopiero trzy hektary może.
Nie, to żartuję, nie?
Nie, no wiem.
No, ja bym się nie wyrobił, bo, bo byśmy się wkurzali we dwóch, nie? Ja jeszcze kombajnu nie miałem gotowego. Ty byś chciał, żeby kosić, ja jeszcze dzień, jeszcze dwa. Ja już sam siebie oszukiwałem, że no to jeszcze dwa dni już będę kosił.
No pierwszy rzepak dwudziestego pierwszego lipca szedł już to.
Ale przynajmniej dobrze przygotowany kombajn. To jest, to jest du- dużo cenniejsze, bo teraz jakbym miał, wiesz, zjeżdżać z pola, bo coś tam, to, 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 to gówno nie robota by była. A tak już wiesz, wszystko, wszystko przejrzane. No tam jest jeszcze takich parę pierdół, ale to pierdół dosłownie, nie? To już takie mało znaczące w, w koszeniu, tylko taka... Taka kosmetyka, typu w kabinie coś tam, nie?
O, kierownica przed skórą, dywanik skórzany, klima.
No, dywanik skórzany, kierownica, klima. Ładny tutaj, co?
No, tylko te motowidło trochę wolniej daj, bo to byłoby.
Nie da się już.
Nie da się już?
No bo tam ktoś pasek za, za, za duży założył na, na ten wariator. I się zastanawiałem, o co chodzi, nie? To jest luźno.
Nie, to...
Ta, ta, ta linka jest luźno, to powinno być wolniutko.
No.
Nie da się tej, mogę przyspieszyć co najwyżej.
Motowidła za szybko. <laughs>
Wiem. Ja wiem, to wiem, tylko...
Ale nie, u, u Case'a Pumy tak zawsze.
tylko...
Motowidła za szybko w bizonie.
Aha.
No i dobra, już ostatni pasek. W zasadzie to zbiornik już praktycznie pełny. I yy, sypię i wstawiam do stodoły. I prawdopodobnie jutro na skup. Także już dzisiaj jeżdżę jak stary kombajnista, no prawie tak, no. Ale jest dobrze, jest dobrze, fajnie. W rzepaku podobno łatwo się nauczyć. No. Nie wiem, czy to wyciąłem, ale mówiłem wcześniej, że motowidła za szybko chodzi, nie da się jej ustawić ze względu na zły pasek, który tam jest zamontowany. I tak, jeśli nie mówiłem wcześniej, to mówię jeszcze raz, bo wiem, że ktoś tam na pewno zwróci na to uwagę. I w sumie dobrze, no bo to fajnie, jakby ktoś coś podpowiedział, że jest źle. Ale ja o tym wiem i wiem dlaczego, także nie trzeba się tutaj produkować. Tak jak ja w tej chwili. <laughs> No. Dobra, tyle w zbiorniku. Znowu pełny. Patrzymy wilgotność jeszcze przed wysypaniem. Zgadnij!
Osiem i osiem.
dziewięć i dwa. No już wieczór.